Przyjaźń to skarb, prawda? Coś tak cennego jak diament, rzadkiego i czasami trudnego do oszlifowania. Wiemy, że istnieje wiele imitacji, te powierzchowne relacje, które znikają w mgnieniu oka. Ale prawdziwa więź przyjaźni, ach, to jest coś do zachowania, coś, co nas karmi i pozwala rosnąć. Czasami łapiemy się na myśli, czy brak przyjaciół oznacza, że coś jest ze mną nie tak. A odpowiedź brzmi, zdecydowanie nie. Brak pewnych więzi w niczym nie umniejsza twojej wartości. Dobre samopoczucie psychiczne zaczyna się, gdy rozumiemy, że nasza istota nie zależy od liczby kontaktów w telefonie, ale od jakości tego, kim jesteśmy i czego szukamy. Tu wkracza stoicyzm, jak mądry przewodnik, który pomaga nam spojrzeć na życie w sposób spokojniejszy i bardziej produktywny. Ta starożytna filozofia oferuje praktyczne narzędzia do przekształcania tego, co wydaje się być słabościami, w prawdziwe siły, szczególnie gdy chodzi o relacje. Dzięki niej uczymy się radzić sobie z pewnością siebie i rozwijać umiejętności społeczne w sposób bardziej świadomy i bez zbędnej dramaturgii. Nieśmiałość czy introwersja. Wiesz, bardzo często postrzegamy nieśmiałość lub introwertyzmem jako przeszkodę w nawiązywaniu nowych przyjaźni. Wydaje się, że świat wymaga od nas bycia wirowaną ekstrawersją, prawda? Ale prawda jest taka, że te cechy to nie problem, to tylko inny sposób patrzenia na świat, unikalny punkt widzenia. Zamiast z tym walczyć, co powiesz na zaakceptowanie tego, kim jesteś i skupienie się na tym, co naprawdę jest w twoim zasięgu. Stoickie podejście jest tutaj złotem. Skup się na swoich działaniach, na swoich słowach, na życzliwości, którą możesz oferować, a nie tak bardzo na wyniku interakcji. Wyobraź sobie, że każde spotkanie to okazja do rozwoju, nie test twojej wartości jako osoby. Na przykład, jeśli lubisz czytać, możesz zacząć uczestniczyć w klubie czytelniczym, jak klub książki Gabi, który spotyka się online, i obserwować, jak ludzie łączą się w spokojniejszy sposób. Pamiętaj, dobre samopoczucie psychiczne w dużej mierze wynika z akceptacji tego, kim jesteśmy. Jeśli jesteś bardziej w sobie, wykorzystaj to na swoją korzyść, aby budować głębsze i prawdziwsze więzi, ceniąc jakość ponad ilość. Nie martw się o bycie centrum uwagi, ale o bycie autentycznym. Pewność siebie introwertyka może być cicha, ale jest potężna. Problemy z zaufaniem. To naturalne, że z powodu przeszłych doświadczeń w końcu rozwijamy pewne problemy z zaufaniem, prawda? Ta trudność w równoważeniu naszych własnych wartości z nieprzewidywalnością drugiej osoby może być prawdziwym węzłem. Wydaje się, że zawsze mamy nogę z tyłu, bojąc się ponownego zranienia. Ale stoicyzm uczy nas, by siebie samych traktować jako naszą największą kotwicę, niezachwianą bezpieczną przystań. Zrozumienie, że ludzie się zmieniają, jest fundamentalne dla naszego dobrego samopoczucia psychicznego.
Nie ma sensu próbować kontrolować tego, co nie da się kontrolować. Sekret leży w utrzymaniu równowagi emocjonalnej, nawet gdy sprawy nie idą zgodnie z oczekiwaniami. Zamiast się zamykać, co powiesz na praktykowanie otwartej i szczerej komunikacji? Zacznij od czegoś prostego, jak wyrażenie opinii o filmie, który obejrzałeś, lub szczere zapytanie o dzień kogoś. Aktywne słuchanie to potężna umiejętność społeczna. Staraj się więcej słuchać niż mówić, żądawaj pytania, które pokazują ciekawość i szczere zainteresowanie. Na przykład, jeśli przyjaciel opowiada o wyzwaniu w pracy, zamiast od razu dawać rady, zapytaj, jak się z tym czułeś o, lub co myślisz o tym, co robić. To wzmacnia więź i pokazuje, że naprawdę ci zależy. I pamiętaj, przyjaźń buduje się na żyznej glebie, podlewanej szczerością i zrozumieniem. Brak możliwości społecznych. Czasami łapiemy się na narzekaniu na brak przyjaźni, ale prawda jest taka, że często nie angażujemy się aktywnie ze światem, prawda? To jak czekanie, żeby pociąg przejechał pod twoimi drzwiami, nie idąc na stację. Mamy ogromny potencjał do tworzenia więzi, ale jeśli zostaniemy tylko w swoim kącie, możliwości mogą po prostu się nie pojawić. Stoicyzm przypomina nam, że mamy kontrolę nad naszymi działaniami, a wyjście ze strefy komfortu to jedno z nich. Pomyśl dobrze, czy angażujesz się w coś w swojej społeczności. Co powiesz na szukanie warsztatów, seminariów lub aktywności na świeżym powietrzu, które naprawdę są zgodne z twoimi wartościami i zainteresowaniami. Jeśli uwielbiasz sport, dlaczego nie zapisać się do grupy biegowej? Lub jeśli lubisz się uczyć, poszukaj wykładów w bibliotekach lub centrach kulturalnych. To w takich miejscach znajdziesz ludzi o podobnych ideach i przy okazji przyczynisz się do większego dobra. Wykorzystanie tych możliwości to pewna droga do dobrego samopoczucia psychicznego i rozwoju umiejętności społecznych. Nie traktuj tego jako ciężaru, ale jako przygodę. Na przykład, wiele muzeów oferuje bezpłatne wycieczki z przewodnikiem, to świetna okazja, żeby nauczyć się czegoś nowego i może nawiązać rozmowę z kimś o sztuce czy historii. Pamiętaj, pewność siebie, by zrobić pierwszy krok, to jeden z priorytetów stoickich. Brak umiejętności społecznych. Czasami stajemy w obliczu trudnej rzeczywistości, że nawiązywanie przyjaźni wymaga więcej niż dobrej woli, prawda? Potrzeba pewnego wysiłku i przede wszystkim odpowiedniego podejścia. Jeśli twoje umiejętności społeczne są trochę zardzewiałe, spokojnie, to bardzo powszechne. Nikt nie rodzi się ze znajomością wszystkiego, a stoicyzm uczy nas, że kontrola leży w naszym wysiłku i w naszej zdolności uczenia się, nie w natychmiastowych rezultatach.
Co powiesz na rozpoczęcie małymi krokami, czymś, co jest do opanowania? Zamiast iść na zatłoczoną imprezę, zacznij od praktykowania aktywnego słuchania w bardziej intymnych rozmowach. Priorytetem niech będzie zrozumienie drugiej osoby, zadawanie pytań, które pokazują szczerą ciekawość, zamiast tylko czekania na swoją kolej do mówienia. Na przykład, jeśli ktoś wspomina o hobby, zapytaj, jak zacząłeś się tym interesować lub co cię w tej aktywności przyciąga. To pokazuje zainteresowanie i buduje prawdziwą więź. Ważne jest spokojne przyjmowanie wzlotów i upadków interakcji społecznych, rozumiejąc, że odrzucenie jest częścią pakietu ludzkiej więzi. Nie bierz tego do siebie, czasami po prostu nie ma połączenia wartości lub momentu. Dobre samopoczucie psychiczne wzmacnia się, gdy akceptujemy, że nie wszyscy będą do nas pasować. I wiesz, ta odporność to jedna z największych lekcji stoicyzmu, która pomaga nam zachować pewność siebie i iść dalej. Zmieniające się okoliczności. Życie to nieustanny taniec, prawda? I z czasem nasze priorytety się zmieniają, skupienie na karierze, założenie rodziny, nowe wyzwania. To naturalne, że przy tylu zmianach niektóre przyjaźnie w końcu zostają, powiedzmy, nieumyślnie porzucone. To nie ze złości, po prostu czas to ograniczony zasób i musimy się dostosowywać. Ale stoicyzm przypomina nam, że nawet w obliczu zmian możemy pielęgnować to, co naprawdę się liczy. Świadome kultywowanie przyjaźni, nawet w zabieganiu, jest bardzo ważne dla naszego dobrego samopoczucia psychicznego. Małe, konsekwentne akty życzliwości robią całą różnicę. Szybkie cześć na WhatsAppie, zabawny M M, zaproszenie na szybką kawę, to te gesty utrzymują płomień więzi. Pomyśl o książce Etyka Spinozy, która pokazuje, jak ważna jest wzajemność w relacjach. Uznaj, że przyjaźń to droga dwukierunkowa, wymaga wysiłku z obu stron. I nie obwiniaj się, jeśli niektóre więzi się rozpadną, to część przepływu życia. Ważne jest cenić te, które masz, poświęcając im czas i energię jakościową. Pamiętaj, pewność siebie i równowaga to klucze do nawigowania przez te zmiany, utrzymując stoicki spokój na myśli. Priorytety czy mutujący rozwój. Życie to płynąca rzeka, a wraz z nią przychodzą zmiany w naszych priorytetach, prawda? Czy to nowa kariera, poszukiwanie większej wiedzy, czy ten rozwój osobisty, który nas przekształca, wszystko to wpływa na czas, który mamy na interakcje społeczne. To naturalny cykl, a stoicyzm uczy nas objęć te transformacje zamiast im się opierać. Ważne jest zrozumienie, że równowaga to klucz. Zamiast skupiać się na ilości przyjaźni, co powiesz na priorytet jakości?
Skup swoją energię na tych więziach, które są naprawdę głębokie i znaczące, które dodają wartości i przynoszą ci dobre samopoczucie psychiczne. Pomyśl o mądrości Seneki, który mówił o ważności dobrego wybierania przyjaciół, szukając tych, którzy czynią nas lepszymi. Szczera rozmowa i dobra kawa z prawdziwym przyjacielem są warte więcej niż tysiąc powierzchownych interakcji. Zaakceptuj, że niektóre relacje mogą się naturalnie oddalać i że to w porządku. Tak jak niektóre liście opadają, żeby inne mogły zakwitnąć, nowe przyjaźnie pojawią się na twojej drodze. Utrzymuj otwarty umysł i serce. Pewność siebie w sobie i w swoich wartościach to to, co cię poprowadzi. Na przykład, jeśli skupiasz się na ważnym projekcie, zakomunikuj to swoim przyjaciołom. Oni, jeśli są prawdziwi, zrozumieją i uszanują twoje priorytety. Dobre samopoczucie psychiczne. Niezaprzeczalne jest to, że nasz umysł ma ogromną moc nad tym, jak się odnosimy do innych, prawda? Lęk, depresja, a nawet bardziej cyniczne spojrzenie mogą nieumyślnie budować niewidzialne mury między nami a potencjalnymi przyjaźniami. To tak, jakby nasz umysł czasami płatał nam figle, oddalając nas od tego, czego naprawdę chcemy, prawdziwych więzi. Stoicyzm oferuje nam latarnię w tej podróży, pokazując drogę do wewnętrznego spokoju. Kultywowanie pełnej uwagi i medytacji może być przełomem dla twojego dobrego samopoczucia psychicznego. Nie musi to być nic skomplikowanego. Zacznij od kilku minut dziennie, skupiając się na swoim oddechu lub obserwując dźwięki wokół siebie, bez osądzania. Aplikacje takie jak Headspace czy Calm są świetne do pierwszych kroków. Ta praktyka nie tylko pomaga ci być bardziej obecnym, ale także osiągnąć spokój, który staje się podstawą stabilniejszych przyjaźni. Kiedy stajesz się źródłem stabilności dla siebie, naturalnie stajesz się źródłem stabilności dla innych. Ta wewnętrzna pewność siebie odbija się w twoich interakcjach, a ludzie są przyciągani przez ten spokój. Pamiętaj, celem nie jest eliminacja wszystkich emocji, ale radzenie sobie z nimi w sposób bardziej świadomy i zrównoważony, wzmacniając swoje umiejętności społeczne i otwierając przestrzeń na rozkwit przyjaźni. Wybory stylu życia. Wiesz, gdy życie leci na całego, często widzimy siebie w przyspieszonym rytmie, z niewspółgrającymi priorytetami, a to może prowadzić nas na dość samotną ścieżkę. To tak, jakby nieumyślnie wybierać samotność, mimo chęci dobrej przyjaźni. Stoicyzm zaprasza nas do zwolnienia i zastanowienia się, co naprawdę dla nas ważne. Bardzo ważne jest spojrzenie na swoje wybory i priorytet tego, co naprawdę ma sens dla twojego dobrego samopoczucia psychicznego. Co opowiesz na ukształtowanie swojego dnia w sposób, który pozwoli ci mieć czas zarówno na obowiązki, jak i na swoje relacje.
To nie chodzi o pełen terminarz społecznych zobowiązań, ale o skupienie się na jakościowych interakcjach. Na przykład, zamiast nieskończonego przewijania mediów społecznościowych, co powiesz na wykorzystanie piętnastu minut na telefon do przyjaciela i nadrobienie zaległości w rozmowie? Poszukiwanie harmonijnej równowagi we wszystkich aspektach życia to jeden z filarów stoicyzmu. To obejmuje twoje umiejętności społeczne, czas wolny, pracę i oczywiście przyjaźnie. Pamiętaj, że pewność siebie, by powiedzieć nie rzeczom, które ci nie dodają, i tak momentom wzmacniającym twoje więzi, to akt mądrości. W końcu życie jest jedno, a cieszenie się nim z tymi, których lubimy, to jedna z największych przyjemności. Różnice w zainteresowaniach. Bardzo powszechne jest myślenie, że aby mieć silną przyjaźń, musimy być kopiami siebie nawzajem, prawda? Że tylko wspólne zainteresowania wystarczą do stworzenia więzi. Ale skupienie się tylko na tym może faktycznie ograniczyć nasz światopogląd i w konsekwencji nasze kręgi społeczne. Stoicyzm uczy nas objęci różnice jako wielkie możliwości poszerzania naszych horyzontów. Pomyśl o tym, harmonia w niezgodzie to piękno samo w sobie. Zamiast szukać kogoś, kto lubi dokładnie te same rzeczy co ty, dlaczego nie wykazać szczerą ciekawość pasjami innych? Na przykład, jeśli przyjaciel jest bardzo podekscytowany nowym sportem, którego nigdy nie praktykowałeś, zamiast zmieniać temat, zapytaj o zasady, co mu się najbardziej podoba. Ta otwartość wzmacnia pewność siebie i pokazuje, że cenisz osobę, nie tylko to, co robi. Prawdziwy wspólny grunt dla przyjaźni leży nie tylko w identycznych hobby, ale we wspólnych wartościach i emocjach. To w empatii, zrozumieniu i wzajemnym wsparciu więź się pogłębia. Akceptacja, a nawet celebrowanie wyjątkowości każdego jest kluczowa dla dobrego samopoczucia psychicznego i budowania odpornych przyjaźni. W końcu życie jest bogatsze, gdy jesteśmy wystawieni na różne perspektywy, a to piękny przykład tego, jak stoicyzm pomaga nam nawigować świat. Nie masz przyjaciół? To może wskazywać na coś zaskakującego o tobie. Znasz to uczucie, że wszyscy wokół ciebie są otoczeni ludźmi, podczas gdy ty czujesz się trochę z boku. To tak, jakby zaświeciło się światełko w twojej podświadomości, a pytanie, czy coś jest ze mną nie tak, że nie mam wielu przyjaciół, zaczyna bić w głowę. Jeśli to twoja rzeczywistość, zatrzymaj wszystko, co robisz. Bo, uwierz lub nie, ten brak może być oznaką czegoś absolutnie fascynującego i potężnego w tobie. Żyjemy w świecie, który głosi połączenie za wszelką cenę, niemal jakby liczba obserwujących w mediach społecznościowych definiowała naszą wartość. Ale co jeśli powiem ci, że prawdziwa przyjaźń to rzadki skarb, surowy diament, który nieliczni potrafią oszlifować? A co jeśli twoja trudność w tworzeniu powierzchownych więzi jest w rzeczywistości supermocą, która pozwala ci szukać czegoś o wiele głębszego i znaczącego? Przygotuj się na przekręcenie klucza w swoim umyśle.
To nie jest tekst, żeby ci powiedzieć, co robisz źle, ale żeby poprowadzić cię w podróży samopoznania. Użyjemy tysiącletniej mądrości stoicyzmu, by rozwikłać, dlaczego pewne drzwi wydają się zamknięte, co najważniejsze, jak możesz je przekształcić w portale do niewzruszonego dobrego samopoczucia psychicznego i przyjaźni, które naprawdę są tego warte. Prawda o tobie może być o wiele bardziej zaskakująca, niż sobie wyobrażasz. Zakończenie. Dotarliśmy do końca naszej podróży, ale prawdziwa przygoda dopiero się zaczyna. Widzieliśmy, że bogactwo przyjaźni nie mierzy się podobieństwem, ale sposobem, w jaki obejmujemy i rozwijamy się z naszymi różnicami. Czy nie jest fascynujące pomyśleć, że to, co postrzegałeś jako barierę, może być w rzeczywistości twoją największą siłą do budowania trwałych więzi? Teraz pytanie, które pozostaje, brzmi, co zrobisz z całą tą wiedzą? Będziesz dalej czekać, aż przyjaźnie spadną z nieba, czy zaczniesz stosować zasady stoicyzmu, by kultywować swój własny ogród znaczących więzi? Dobre samopoczucie psychiczne i pewność siebie, by podjąć te kroki, są w twoich rękach. Pomyśl ze mną, jakie małe postawy możesz zacząć wdrażać już dziś, żeby wzmocnić swoje umiejętności społeczne i otworzyć serce na nowe przyjaźnie. Może prosty dzień dobry w windzie, zaproszenie na kawę, a może odkrywanie nowego hobby, które łączy cię z ludźmi o podobnych wartościach. Zmiana zaczyna się od ciebie, a równowaga między samotnością a więzią to jeden z największych priorytetów życia. Jeśli podobała ci się ta rozmowa i chcesz dalej odkrywać, jak stoicyzm może przekształcić twoje życie, zapraszam cię do subskrypcji kanału i włączenia powiadomień. W ten sposób nie przegapisz żadnych nowych treści i będziesz kontynuować tę podróż rozwoju i samopoznania. Idziemy razem w to!